Cześć, jestem Łukasz. Znajdujemy się w Willi Wojnar, a w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kilka ćwiczeń mających na celu poprawienie dysbalansu mięśniowego w obrębie miednicy. Zapraszamy! Dzisiaj poćwiczymy z panią Marysią, która zmaga się z pozostałymi po artroskopii stawu kolanowego przewlekłymi napięciami mięśniowymi. Zaczniemy od rozciągania prostowników stawu kolanowego, które wykonamy przy drabinkach. Pierwszym krokiem do wykonania tego ćwiczenia jest przyjęcie właściwej pozycji. Po stronie mięśnia, który chcemy rozciągnąć, zakładamy stopę na drabinkę. A drugą kończyną przechodzimy do klęku podpartego. Dobrze. Jeżeli gubimy napięcie w mięśniu pośladkowym, należy przerwać to ćwiczenie i zmienić pozycję wyjściową. Ta pozycja daje nam szereg możliwości do rozciągnięcia przedniej strony uda. Wykonujemy ruch do przodu, bardzo delikatnie kontrolowanie, z ciągłym napięciem mięśnia pośladkowego i delikatnie w lewo. W lewo. Dobrze. Bardzo dobrze. Jak widać, ta strona jest nieco problematyczna, więc tu czeka nas sporo pracy. Wracamy. Rozciąganie utrzymujemy około 2 minut na każdą ze stron. W ramach pogłębienia rozciągania należy przybliżyć kolanko coraz bliżej do drabinki. Im mniej jesteśmy rozciągnięci, tym kolano jest dalej od drabiny. Im bardziej się rozciągamy, możemy przybliżyć sobie śmiało kolanko do samych drabinek. Napinamy pośladek, prostujemy przeciwną rękę. I jak już opanujemy to ćwiczenie z napiętym pośladkiem, prostujemy obydwie i nawet delikatne przegięcie. Rozciągnięcie powinniśmy czuć w dolnej części mięśnia czworogłowego, stopniowo ku górze. I pamiętajmy, jeżeli czujemy brak napięcia w mięśniu pośladkowym, musimy zmienić pozycję na łatwiejszą. Kolejne ćwiczenie ma na celu wzmocnienie mięśni brzucha. Proszę położyć się na materacu, głową w tę stronę. Ćwiczenie zaczynamy od przyjęcia prawidłowej pozycji wyjściowej. Prostujemy ramiona przed siebie. Nogi zginamy w stawie biodrowym, w stawie kolanowym i zadzieramy stopy do góry. I przez całe ćwiczenie staramy się utrzymać tę właśnie postawę. Brzuch wciągnięty, odcinek lędźwiowy mocno wklejony do materaca. I teraz wykonamy ruch. Prostujemy lewą rękę i utrzymujemy przez 3 sekundy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Prostujemy prawą rękę Utrzymujemy napięcie mięśniowe, kontynuując nasz oddech. Wracamy. Prostujemy lewą nogę. Przez całe ćwiczenie utrzymujemy mocne napięcie mięśnia brzucha. Pozycja ciągle wklejona do materaca. Wracamy. Prostujemy prawą nogę. Utrzymujemy napięcie. Utrzymujemy napięcie. Bardzo dobrze. Wracamy. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach, po 5 razy na każdą z kończyn. Ogromną zaletą tego ćwiczenia jest możliwość progresji. Gdyż wystarczy, że w jednym czasie wyprostujemy prawą rękę oraz lewą nogę i skala trudności automatycznie bardzo mocno nam rośnie. Wracamy. Kolejną formą tego ćwiczenia jest równoczesne wyprostowanie zarówno nóg, jak i rąk. Wyprostujemy. Tylko jak widać u pani Marysi mięśnie brzucha wciąż są za słabe i pogłębia się nam lordoza lędźwiowa. Wracamy. Jeżeli nie potraficie utrzymać ustabilizowanego odcinka lędźwiowego, nie przechodźcie do kolejnych form tego ćwiczenia. Następne ćwiczenie ma na celu wzmocnienie mięśni pośladkowych. Aby go wykonać, przejdź pod ścianę, połóż się na boku. Przyklej pośladki, stopy oraz obręcz barkową. Stopy nieco niżej. W ten sposób. I wykonanie wygląda następująco. Odwodzimy delikatnie kolanko do góry i maksymalnie napinamy mięsień pośladkowy. W trakcie ćwiczenia pilnujemy, aby brzuch był napięty i odcinek lędźwiowy równie mocno wklejony do ściany. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po 15 powtórzeń. Aby utrudnić sobie to ćwiczenie, wystarczy wykorzystać minibanda, przewlec go. Całe ćwiczenie wygląda dokładnie tak samo. Pamiętajcie, że ćwiczenie wykonywane jest obustronnie. W wyniku długotrwałego odciążenia kończyny prawej doszło do przeciążenia mięśni po stronie lewej, co obrazuje się w wychyleniu miednicy w przód i w bok. Jeżeli podobał Ci się ten film, polub i udostępnij na swoim profilu. Masz pytania lub pomysł na następny materiał? Napisz komentarz. Zapraszamy do Willi Wojnar na turnusy rehabilitacyjne połączone z kompleksową diagnostyką i terapią. Do zobaczenia!